Witam, cześć, dzień dobry. Dzisiaj program o tym, jak przygotować się na nadchodzący kryzys. To brzmi źle i brzmi bardzo tak dramatycznie. Natomiast czy to jest kryzys już, tego jeszcze nie wiemy. Cały czas jesteśmy w sytuacji, kiedy dochodzą do nas różne informacje na temat wirusa zwanego koronawirusem COVID-19. W związku z tym odwoływane są różne imprezy, targi, wyjazdy, nie można już teraz się gdzieś tam gromadzić i to postępuje z dnia na dzień. Czy my się na tym znamy, jeśli chodzi o wirus? Nie, nie znamy się na tym, nie wiemy nic. I ten film też chciałbym tak potraktować w taki sposób może od drugiej strony. Czyli pierwsza sprawa jakby, to absolutnie nie powinniśmy panikować. To jest pierwsza bardzo ważna rzecz. Nie znamy się na wirusach. Ani ja, ani wy. Oczywiście to jest też tak, że w naszym kraju wszyscy się znają na wszystkim, absolutnie mamy pojęcie o piłce nożnej, budownictwie, jak się spotkają przy ognisku, to wszyscy wszystko wiedzą, ale prawda jest taka, że nie mamy pojęcia absolutnie o wirusach i nie mamy wpływu. No teraz ktoś powie, jak to nie, ja wiem, mamy szczepionki na to i na to, na to nie mamy, nie? Tak, były takie komentarze, że mamy szczepionki, że grypa zabija więcej ludzi w ciągu roku niż taki wirus. Tak, ale już gdzieś tam wyczytałem informację, że jakbyśmy wzięli tylko ten okres, teraz ten krótki, to jednak ten wirus zabił więcej osób niż wirus grypy w tym samym okresie rok temu, jakby w tym wycinku czasowym, nie? Więc ten wirus jest groźny. Dlaczego jest dla nas groźny? Pomijam, raczej nie umrzemy. Przynajmniej młodzi wysportowani, to nie ja oczywiście, młodzi wysportowani ludzie, którzy dbają o zdrowie, raczej to ich nie dosięgnie. Powinny się martwić osoby starsze i osoby z obniżoną odpornością organizmu, na pewno. Natomiast jaki jest dla nas kłopot? Ano kłopot jest właśnie taki, że pozamykają nam szkoły, to akurat dzieci będą się cieszyć, nie? Pozamykają nam różnego rodzaju instytucje, nie będzie można do nich iść, nie będzie można iść na koncert, gdzieś tam, gdzieś tam, gdzieś tam. To w normalnym, można powiedzieć, na razie nas to gdzieś tam nie interesuje, nie? Gorzej, jak zamkną wam pracę na przykład, bo ktoś przyjdzie zarażony i nie będziecie mogli na przykład iść do pracy, wydaje się fajne, nie? Że nie będę musiał chodzić do pracy, tylko w jaki sposób oni zamkną tą pracę, czyli będę dostawał pieniądze, czy nie będę. To jest jakby pierwsza, nie myślmy o tym teraz, tylko chodzi o to, że nas ten kłopot gdzieś tam będzie dotyczył, w którymś tam miejscu, nie? Tak jak mówię, nie panikujmy, jeśli chodzi o chorobę, bo ona nie zabija wszystkich, nie? Nie panikujmy, jeśli chodzi o jakieś przygotowania, jakąś wielką awanturę, jakąś wielką rzecz, bo to też nie jest coś strasznego, a panika widać, że już gdzieś tam atakuje, typu wykupmy wszystko ze sklepów. No jak zaczniemy, wszyscy się rzucimy na to, a się okaże, że to nie jest potrzebne w takiej ilości dla nas, to jest troszeczkę bez sensu, nie?
A już są apele, żeby na przykład maseczek chirurgicznych nie wykupywać, bo przydadzą się tym, którzy rzeczywiście do tego potrzebują. Więc dzisiaj program o tym, co my możemy zrobić, jak przygotować siebie oraz czego my tak naprawdę potrzebujemy, żeby i to właśnie co, do czego się musimy przygotować. Ano musimy się przygotować na taką prostą rzecz, na przykład na kwarantannę w Twoim domu lub sytuację taką, gdy ktoś z Twojej rodziny, albo na przykład Ty, jako jedyny żywiciel rodziny, jesteś na kwarantannie gdzieś indziej, na przykład w szpitalu, nie? Czyli mityczne 14 dni, nie? No tyle teoretycznie trwa kwarantanna, natomiast nie wiadomo kiedy i w jaki sposób i co zamkną, nie? Nie myślcie o tym w ten sposób, że a na pewno nie zamkną tego osiedla, a na pewno nie pójdę do szpitala, a na pewno nie zamkną tej szkoły, a na pewno nie zamkną mojej pracy, nie? Pierwsza sprawa, jeśli chodzi o przygotowanie się do czegokolwiek, bo tu mówimy o czegokolwiek, bo przygotowanie się akurat na tego wirusa nie stoi na przeszkodzie, żeby przygotować się do czegokolwiek innego, do powodzi, to są te same sytuacje. Czegoś nie możecie zrobić, jesteście w jakimś miejscu uwięzieni, nie? Więc pierwsza podstawowa sprawa to jest taka, żeby absolutnie nie panikować. Druga sprawa, żeby myśleć. Wszystko zaczyna się od myślenia, od pomysłu, nie? Czyli trzeba by sobie siąść i zastanowić się, co może spotkać mnie, bo jeśli mieszkam sam, nie mam rodziny, nie mam psa, nie muszę się o nikogo martwić, to tak naprawdę i jestem zdrowy, to tak naprawdę nie muszę zbierać całej ilości tych materiałów, nie? Więc pierwsza sprawa, siądźcie sobie na spokojnie wieczorem w domu i zastanówcie się, co może się zdarzyć i czy ja jestem przygotowany, nie? My nie mamy na to wpływu, co się zdarzy tak naprawdę od tej drugiej strony, czyli nie mam wpływu na to, że zamkną mi pracę, zamkną mi szkołę, zamkną mi na przykład jakieś tam miejsce, gdzie ja chodzę lub zamkną mnie na przykład w domu. Nie mam to wpływu. Takie są przepisy, takie jest prawo. Mówią, kwarantanna, zamykają osiedle. Na razie całego osiedla nie zamknęli, ale może się tak zdarzyć. Przypominam, że we Włoszech są pozamykane całe dzielnice, miasta już nawet, nie? Gdzie tam mnóstwo ludzi umarło naraz, nie? I to nie chodzi o to, że tych ludzi umarło mniej niż zabija grypa lub jakieś inne choroby rocznie. No tak, ale czy z powodu grypy zamykamy szkoły na przykład, albo zdarzało się, ale czy zamykamy miejsca pracy całe na przykład, albo czy z powodu grypy jest jakaś część objęta kwarantanną? Nie do końca. A przypominam na przykład, że teraz już są kontrole na granicach, czyli czy jesteś zdrowy, czy nie jesteś zdrowy, nie? O tym nie myślmy, na to nie mamy wpływu. Zastanówmy się, jak ja mogę przygotować się do tej sytuacji, kiedy nie będę miał dostępu do swoich rzeczy lub na przykład do sytuacji, kiedy ja będę cały ze swoją rodziną objęty kwarantanną i nie będę mógł wyjść z tego mojego domu, nie? Pierwsza sprawa to musimy podzielić tą sytuację na trzy takie części. Pierwsza sytuacja to jest taki system doraźny. Czyli teraz nagle obudziłeś się rano, otwierasz oczy, patrzysz telewizor, jest kwarantanna, już nie możesz nic zrobić. Znaczy jeszcze możesz wyjść, możesz coś tam zrobić, jakiś przemyśleć, przygotować się, nie?
No to nie myślałeś o tym wcześniej, nie przygotowałeś ani siebie, ani rodziny takich rzeczy, więc jesteś troszeczkę w kłopocie, nie? Żeby nie użyć brzydszych słów. W związku z tym nie polega to na tym, i jeszcze raz powiem, nie panikujemy, nie polega to na tym, że nagle dzisiaj wpadasz do marketu z koszykiem i łup, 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 wszystko, żeby się przygotować, nie? Po pierwsze, nie kupisz rzeczy odpowiednich. Po drugie, zrobisz to bez sensu, kupisz te rzeczy, które mogą być nieprzydatne, w sensie nie będziesz miał gdzie postawić, są nieprzemyślane sytuacje. Zastanów się najpierw na spokojnie, a czego potrzebuję w moim domu, żeby przetrwać 14 dni kwarantanny, czyli nie możesz wychodzić z domu, nie? Jakie posiłki spożywasz, czego potrzebujesz do przeżycia, masz prąd jeszcze, bo tu nie mówimy o sytuacji takiej, że nie masz prądu. Przygotowanie się na taką sytuację, wiecie, katastrofy jakiejś większej, czy jakiejś kryzysu polega na tym, że powinniśmy się przygotować do tego, że nie mamy prądu. W sytuacji, kiedy masz prąd w domu, bieżącą wodę w domu i tylko nie możesz wychodzić, to trzeba się zastanowić, co mi jest potrzebne, nie? A no co jest potrzebne? No zebraliśmy tu parę takich najważniejszych rzeczy, nie? Przede wszystkim prosta sprawa. Papier toaletowy będzie potrzebny. 14 dni nie wychodzisz z domu, nie? Więc będziesz potrzebował tych środków higienicznych prostych, nie? Żywność. I to też nie polega na tym, że idziesz i teraz kupujesz 50 papierów toaletowych. To można przeliczyć sobie, nie? To można sobie przeliczyć, ile twoja rodzina zużywa tych materiałów. Bo teraz pytanie, jak wyliczysz niesamowitą ilość produktów, to czy będziesz w stanie ją zmagazynować gdzieś? Jeśli mieszkasz w domku jednorodzinnym i masz jakiś garaż, jakieś miejsce, super. Ale co jeśli na przykład mieszkasz gdzieś normalnie w jakimś bloku i masz mało miejsca na zmagazynowanie takich dodatkowych rzeczy? Przemyśleć, przeliczyć. Ile zużywałem papieru toaletowego tygodniowo? Przelicz, nie? I się później może się okazać, że masz w domu taką ilość, że nie musisz wykupywać dodatkowej ilości, której i tak nie zużyjesz, nie? Poza tym też kwarantanna polega na tym, że ty nie możesz wyjść, to nie znaczy, że ktoś nie może ci przynieść zakupów, tylko musisz mieć do kogo zadzwonić, nie? Bo jak ktoś mieszka samotnie i nie ma żadnych kolegów, to nie może do kogoś zadzwonić, żeby ej, skończył się papier toaletowy, podrzucisz mi przez okno? No nie może, bo nie ma do kogo zadzwonić, nie? Więc to proste środki higieniczne typu papier toaletowy. Druga sprawa. Działania systemowe to będziemy mówili później, więc można być przygotowanym na taką żywność długoskładową. Natomiast proste produkty spożywcze, które mają długi okres przydatności do spożycia, typu jakieś tam, no reklama jest, ale co tam, nic nie poradzę, nie? Jakieś pulpety, jakiś ryż, jakieś najzwyklejsze puszki, które, i tu bardzo ważna uwaga, które i tak spożytkujesz w domu. Czyli zastanów się, co ja jem w domu i idąc na zakupy, bo przecież bardzo mało ludzi dzisiaj robi zakupy co 2 tygodnie. Z reguły zakupy robicie co 3 dni, co 5 dni, co raz w tygodniu idziecie na duże zakupy. Więc idąc na zakupy teraz, wrzućcie do swojego koszyka kilka produktów więcej, takich samych jak zużywacie. Czyli jeśli w domu używam ryżu, i masz jedno opakowanie ryżu, to następnym razem kup jeszcze jedno lub jeszcze dwa. Bo po co ci 15 opakowań ryżu, nie? Jeśli kupujesz makaron, to kup dodatkowe opakowanie makaronu lub jeśli bierzesz jakieś konserwy, dodatkowe opakowanie, żeby stworzyć ilość taką, która zmieści się u siebie gdzieś tam w domu. To jest pierwsza sprawa, a druga nie będzie za dużą ilością, nie? Tak naprawdę bardzo mało możliwe, żeby była taka sytuacja, żebyś 14 dni nie mógł w ogóle wyjść, znaczy być może ty nie możesz, nie będziesz mógł wyjść z domu, ale żeby przez 14 dni nikt nie mógł ci dostarczyć jakiegoś jedzenia. Więc zakładam, że te 5, 7, ten taki tydzień można obliczyć sobie, że tydzień nie ruszasz się nigdzie i przeliczyć, czego tak naprawdę potrzebujemy. To są proste środki w prostych ilościach tak naprawdę. Nie są niesamowite ilości produktów, nie? Czyli nie wpadamy w panikę, nie jedziemy do marketu łup, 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 tylko zastanawiamy się, chodzimy po domu i tak. Papier toaletowy jest? Jest. Dobra, starczy nam, nie? Coś mamy więcej do jedzenia? Zawsze macie więcej do jedzenia. Bardzo mało ludzi jest takich, którzy otwiera szafkę i co by tu zjeść, nie? Oczywiście nie myślimy o lodówce, bo produkty w lodówce mają krótki okres przydatności do spożycia. Zamrażarka lub jakiś tam, wiecie, ciekawostka taka. Każda babcia nasza była prepersem i na dole zawsze w garażu wszystkich was. Bo mnóstwo słoików i kiedyś kupowało się ziemniaki na worki i na tych ziemniakach, i na tych słoikach, i na jakichś dodatkowych rzeczach można było przeżyć po prostu całą zimę, nie? Więc dzisiaj też to potraficie zrobić, tylko trzeba się zastanowić, nie? Środki opatrunkowe, kolejna rzecz, czyli na przykład apteczka, plecak Bob się zaraz wywróci. Czyli jeśli masz w domu apteczkę, a też wszyscy mają, i masz lekarstwa, które przyjmujesz na stałe, masz je przepisane, to trzeba by przemyśleć o tym, żeby kupić ich większą ilość, nie? Ale też normalne środki opatrunkowe, też trzeba mieć tą apteczkę, po prostu przejrzeć. Dzisiaj idźcie sobie po tym filmie do apteczki swojej domowej, zobaczcie, o, skończyły się plastry, nie? Przez 14 dni też się na pewno obetniesz nożem albo coś innego się stanie, to kup sobie tych plastrów troszeczkę więcej. Ale nie tak, żeby nakupić wszystko, bo tego nie zużyjesz, to nie jest potrzebne. Po prostu sprawdź swoją apteczkę, żeby mieć trochę więcej tych środków opatrunkowych, nie? Kolejną bardzo ważną rzeczą oczywiście jest woda. Mam tutaj przygotowane, do pokazania obrazowo zgrzewkę wody mineralnej, czy tam niegazowanej, czy jakiejkolwiek innej, nie? Też trzeba przeliczyć, to jest skomplikowane i trudne akurat z wodą, bo woda, litr wody zawsze będzie ważył kilogram i wody się nie da się skompresować, w związku z tym kłopot jest taki, że jeśli chcielibyśmy, jak mamy wodę w kranie, super, ale natomiast jak przygotowujemy się doraźnie, to się przygotowujemy na to, że nie wychodzimy z domu. Natomiast jak będziemy rozmawiać o systemowych rozwiązaniach, to dojdziemy do tego, że jednak wodę musicie magazynować gdzieś, nie? Nie będziecie w stanie zmagazynować wody na 14 dni, takiej zwykłej, dlatego że jak przeliczcie sobie, że potrzebujemy na jedną osobę 3 litry wody do picia, do innych rzeczy i pomnożycie to przez ilość 4, powiedzmy, mieszkańców domu, razy 14 dni, to wyjdzie Wam 163 butelki wody 1,5 litrowej lub, wychodzę z kadru chyba, Lub 33 butelki wody 5-litrowej, nie? Kto jest z Was w stanie zmagazynować taką ilość wody w garażu nawet, nie? Jest to bardzo skomplikowane, nie? Ale dwie zgrzewki wody dodatkowo, czy nawet trzy, przy okazji jak jadę, to nie brać 15, tylko jak macie wodę w domu, łup jeszcze jedną, łup jeszcze jedną, lub jeśli macie na przykład filtr, jeśli nie macie filtra, no to dochodzimy do tych rzeczy następnych, nie? Kolejna sprawa, bardzo ważna, no tego już nie ma w sklepach, już nie kupicie środków dezynfekujących, już jak ktoś o tym nie myślał, ja w domu po prostu znalazłem ich chyba z 5 albo z 6, kupionych gdzieś kiedyś przy okazji, czyli jak jestem w sklepie, to o, 4 zł, przydają się środki dezynfekujące, takie do czyszczenia rąk. Rękawiczki jednorazowe, nitrolowe w domu, bez kupowania się, bez przygotowania się na wojnę, miałem ich chyba 3 paczki, bo przydają się do wszystkiego, do remontu, do apteczki, do innych rzeczy, żeby nie chodzić właśnie, nie? I na przykład maseczki higieniczne, które, to powiem na końcu filmu, do czego one służą, jakby, o, tu proszę, Łukasz miał takie, tak? Kupiłeś czy miałeś? Miałeś, po prostu miałeś, bo się wykorzystuje w domu, nie? Natomiast jak ktoś był nieprzygotowany, to łup, nie? Dzisiaj nagle wpadał do sklepu, nie? Worki na śmieci, żeby magazynować różnego rodzaju przedmioty. Te produkty są przydatne do tego, żebyście mogli spokojnie te 14 dni przeżyć gdzieś w tym swoim domu, w zamknięciu, bez możliwości dostępu do tych środków żywnościowych, środków takich opatrunkowych, nie? Innych rzeczy nie potrzebujecie, nie? Oczywiście potrzebowalibyście zapasu pieniędzy, zapasu gotówki, tak żeby móc sobie po prostu cały czas jakoś żyć, nie? I tu chodzimy do tej drugiej części tej naszej historii, czyli doraźnie, czyli to, co mogę, to jadę teraz kupić parę rzeczy przy okazji, nie? Bo nie myślałem o tym wcześniej. Druga sytuacja to są takie system, takie działanie już można powiedzieć zaawansowane troszeczkę, nie? Czyli każdy z nas powinien, bo ten film jest świetny do tego, żebyśmy już, żeby nam w głowie się tam zapaliło coś takiego, ping, takie myślenie właśnie, że kurczę, a jak kiedyś prądu nie będzie, a jak kiedyś będzie jakaś, no wojna może nie, chociaż na Ukrainie też nie myśleli, że będzie, nie? Cokolwiek innego się zdarzy, jakaś powódź, cokolwiek innego, że przez jakiś tam czas nie będziecie mieli dostępu do innych rzeczy, no to co ja wtedy zrobię, nie? I to jest takie myślenie zaawansowane. Świetnym przykładem jest to, że zobaczcie, jeśli dzisiaj stracicie pracę, to czy jestem ja i moja rodzina przygotowane na to, że te powiedzmy 3 miesiące, no trzeba założyć najdłuższy okres. Oczywiście, że może być tak, że ludzie nie znajdą pracy przez pół roku, nie? Ale mają odłożone pieniądze. Czy ty i twoja rodzina jesteś przygotowane na to, że przez te 3 miesiące będziesz mógł żyć z swoich zapasów? I nie mówię o zapasach, żeby o Jezus Maria, musimy na 3 miesiące zebrać papieru toaletowego, tylko czy masz zapas gotówki na życie? Czy będziesz mógł wsadzić sobie, wlać benzynę do baku, żeby pojechać szukać nowej pracy, nie? Więc jeśli ktoś o tym wcześniej nie myślał i nagle żyje tak po prostu z dnia na dzień, nic nie ma w domu, pewnego dnia traci pracę i nagle, o kurka, nie myślałem o tym. Wiadomo, pojedziemy do mamy, pojedziemy do babci, nie? To są rozwiązania już takie, można powiedzieć, troszkę wyższe. Czyli rozwiązanie to zaawansowane polega na tym, że przygotujmy się do tego, że przez jakiś okres czasu możemy mieć kłopot z pracą, z płynnością finansową, nawet z prostymi rzeczami, bo jak będę miał kłopot, miałem kłopoty w życiu, takie, że musiałem jeść normalnie racje żywnościowe gdzieś tam w domu przez jakiś czas, ale to nie było 14 dni, to było 2 albo 3 dni, bo akurat nie, wiecie, czekam na przelew przykładowo, nie? Ale posiadając w domu jakiś zapas żywności, nie muszę myśleć o tym, że o kurczę, nie mam papieru toaletowego, nie mam teraz żadnych konserw, nie mam co zrobić dzieciom na obiad, a pensja nie przyszła i o kurczę, co teraz zrobimy, nie? Trzeba iść tylko pożyczyć pieniądze. Jak masz pieniądze odłożone lub jak masz te produkty, to po pierwsze nie muszę ich wypłacać, bo no to wejdę na dół do piwnicy, przyniosę cztery słoiki i już mamy obiad zrobiony, a jutro pensja może przyjdzie, nie? Jak nie przyjdzie, to mam pieniądze odłożone. Czyli rozwiązanie takie zaawansowane polega na tym, że znowu używamy głowy i myślimy, przygotowujemy się na cokolwiek. To nie musi być akurat ten wirus, to może być cokolwiek innego. Choroba w rodzinie, jakiśkolwiek inny problem, nie? Oczywiście też to są też takie inne rzeczy, typu drobne, myślenie zaawansowane. Na przykład mam tutaj pokazany plecak taki ucieczkowy, bob, wypachany rzeczami i torbę, którą wożę zawsze w samochodzie, nie? Rozwiązanie systemowe, rozwiązanie zaawansowane polega na tym, że jestem przygotowany do tego, że może mi się coś też zdarzyć, czy się drogi, nie? Jadę z dziećmi, zatrzymuję się na stacji benzynowej, nie ma benzyny, jak ktoś ma niezatankowany samochód, wcześniej jeździ do pustego, no to później ma kłopot, czyli zawsze po połowie baku powinniśmy myśleć o tym, żeby już go zatankować, nie? Zatrzymam się gdzieś tam w korku jakimś, muszę siedzieć 5 godzin, ostatnio spędziłem 4 godziny w korku i było bardzo zimno, a ja miałem już bardzo mało paliwa, czyli nie myślałem o tym systemowo, ale wyłączyłem sobie silnik, z bagażnika wyciągnąłem swagmana, z tego mojego plecaka takiego, wiecie, doraźnego w bagażniku wyciągnąłem sobie rację żywnościową i wodę. Ubrałem się w swagmana i sobie 4 godziny po prostu czekałem. Nie miałem paliwa, ale wiedziałem, że nie muszę odpalać silnika. Miałem paliwo przeliczone idealnie do stacji benzynowej, która była 17 km dalej, ale stałem w korku i nie mogłem ani do przodu pojechać, ani do tyłu, nie? Więc te rozwiązania takie zaawansowane polegają na tym, że myślimy ogólnie, co się może zdarzyć w moim życiu, nie? A jak zabraknie prądu przez 3 dni go nie będzie. Dawno tak nie było, ale w czasach PRL-u okresowy brak prądu, bez informacji, kiedy przyjdzie, bardzo często, nie? Czyli pytanie proste, kto z Was dzisiaj w domu na przykład ma teraz świeczki, żeby móc ten dom na przykład sobie tam, wiecie, oświetlić i spokojnie sobie siedzieć, nie? Kolejna rzecz, jeśli chodzi o te nasze rozważania o tym, jak się przygotować, to są rozwiązania tak zwane systemowe. Czyli już ogólnie zmieniamy tok myślenia i przygotowujemy się na cokolwiek. I to nie chodzi, żeby się myśleć, że przygotowuję się na wojnę, na atak zombie, na wiedziałem, bo to dzisiaj ci goście, wszyscy ci prepersi, <laughs> jest, wiedziałem, całe życie zbierałem rzeczy i teraz ha, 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 na Facebooku są takie wpisy, w innych social media. Mówiłem, że tak będzie, bo jestem przygotowany, nie? Prawdziwy preppers i prawdziwa osoba, która się przygotowuje, To wy o tym nie wiecie. Nie wiecie, że wasz sąsiad ma garaż, gdzie ma mnóstwo rzeczy i kupuje, bo nie przyjeżdża z wielkim samochodem, nie wypakuje tych rzeczy, nie? Wy o tym nie wiecie, bo tak działa właśnie to przygotowanie, nie? Czyli jak będzie sytuacja katastroficzna jakaś, niesamowita, to po co ja miałbym korzystać ze swoich zapasów, albo na przykład jak ich nie mam, kombinować, jak wiem, że sąsiad jest przygotowany do tego i pójdę. Jak nie da po dobroci, to pomyślimy, pójdę w nocy z łopatą przykładowo, nie? Tak będą myśleć ludzie w sytuacji takiego globalnego kryzysu, nie? No jak twoja rodzina umiera z głodu, to pójdzie do sąsiada, który się przygotował całe życie, nie? Jest mnóstwo na ten temat badań i mnóstwo różnych rozwiązań i mnóstwo, świat pokazuje, nie? Że jak zamieszki, to kradzieże, inne rzeczy, czyli po prostu ludzie tak robią, nie? Bo tacy jesteśmy, nie? Czyli rozwiązanie systemowe polega na tym, że budujesz dzisiaj dom. Jak budujesz ten dom, to zrób go w ten sposób, żeby już był samowystarczalny. Żeby nie zbierać butelek, tylko mieć studnię na przykład, nie? Żeby oprócz tego odprowadzać ścieki, żeby można było wyłączyć ten dom, czy wyłącza się świat naokoło, a ty w tym swoim domu mieszkasz cały czas i masz wszystko, nie? Na przykład ciekawostka, o, a propos żywności, nie? Kiełbasa myśliwska prosto z dzika od myśliwego, którego znam bardzo dobrze. Jak ostatnio z nim rozmawiałem i mówię, a jak nie będzie jedzenia w marketach, no to zrobił myśliwy? Zapraszam do mnie, nie? Więc rozwiązania systemowe polegają na tym, że pyszna. Nie ma maltodekstyny, nie ma żadnych związków chemicznych, nic. Czyste mięso i przyprawy. Niebo w gębie, nie? Rozwiązanie systemowe właśnie polega na tym, na przykład ja nie mam samowystarczającego domu. Takiego, że jak odłączy się prąd i coś, to on będzie tam, wiecie, cały czas działał. Bo jak ktoś już ma taki dom, w sensie ma normalny dom, to ciężko jest go przebudować, żeby był samowystarczalny. No na przykład jak jest piec zasilany przez komputer i przez prąd, to wystarczy kupić agregat, który kosztuje dzisiaj ile? 500 zł? Kupujesz go raz na ileś lat i nie wydajesz tego. Jak będzie okresowa dostawa w dostawie prądu, to agregat załączasz, piec dalej pracuje, nie? Jeśli nie, na przykład wody, nie możesz zmagazynować wody, ale ja wiem, gdzie mam 4 źródła. Bardzo blisko, po prostu nawet nie samochodem, na rowerze mogę pojechać, uzupełnić ten swój zapas wody o wodę, którą znajdę w terenie. Oczywiście trzeba by mieć do tego filtr i przede wszystkim wiedzę oraz sposób myślenia zmienić, czyli trzeba pojechać, poczytać książki, pouczyć się, pojechać na szkolenie, żeby wiedzieć, no, jak żeby nie inaczej, jak do nas, nie? I jakiekolwiek inne rzeczy nauczyć topografii, żeby wiedzieć, czyli ja wiem, że mogę w swoim domu spokojnie ten tydzień czasu, bez naruszania jakichś niesamowitych rezerw, przeżyć bez dostępu do niczego. Wiem, gdzie jest woda, wiem, gdzie jest jedzenie. No nie wiem, jakby się zadziałało, to jakbym mógł w zamknięciu, czy też byłoby to 7 dni, nie? Ale to nie ma znaczenia, nie? Chodzi o to, Żeby się po prostu dzisiaj nad tym wszystkim zastanowić. W jaki sposób zabezpieczyć siebie i swoją rodzinę przed czym? Nie ma znaczenia, czy przed tym wirusem, czy jakimkolwiek innym, czy jakimikolwiek innymi rzeczami, tylko przed taką sytuacją, że ktoś ci mówi, przez 14 dni nie możesz wychodzić z domu, nie? A co ja będę jadł? Bo jak zadacie takie pytanie, przepraszam bardzo, ale co ja będę jadł? Proszę pana, przez 14 dni nie wolno wychodzić z domu. Tak jak pan, mamy teraz tysiące, nie? I nie będzie to nikogo interesować, nie? I państwo, jakiekolwiek państwo oczywiście, będzie wam pomagać tylko w takim stopniu, jakim będzie to możliwe, nie? Czyli im więcej będzie tych odciętych stref, jeśli kiedykolwiek będzie, to nie ma znaczenia, o tym nie myślę, że mojej dzielnicy nie zamkną, bo zawsze płacę podatki. To tak nie działa, nie? Zamkną i nikogo to nie będzie interesować, nie? Więc im więcej będzie takich przykładowo zamkniętych stref, tym mniej ludzi będzie się wami interesowało, im wy będziecie mieli tego wszystko na swojej głowie. Czyli powracając do tych naszych rozważań, zaczynamy przygotowanie się od myślenia. Dzisiaj wszystko jest napisane w internecie, jest mnóstwo mądrych książek. Zastanówmy się, co możemy, w jaki sposób przygotować się tak na spokojnie, nie? Co kupić jeszcze, czego jeszcze nie mam, przy okazji może, a może tak naprawdę wszystko macie w domu. To nie mówimy o sprzętach. Nie musicie mieć plecaka BOP, torby ucieczkowej wypchanej tysiącem rzeczy z bronią, amunicją, z nożami innymi. To nie chodzi o to. Oczywiście, jak ktoś myśli o rozwiązaniach systemowych, to dochodzi, że ten filtr jest słaby, bo nie ma takiej wydajności na moją czteroosobową rodzinę, ale to są rozwiązania systemowe. A myśmy pomyślmy od takiego, wiecie, od takiego samego dołu, czyli na razie, troszeczkę. A jak się wkręcimy później, to zrobimy to, przejdziemy na ten system taki, wiecie, zaawansowany, aż do tego systemu takiego, do tego rozwiązania systemowego, czyli już ja i cała moja rodzina i wszyscy naokoło są przygotowani do tego, że cokolwiek, kiedykolwiek się zdarzy, to ja jestem zawsze ready, nie? Wracając do maseczek i środków higienicznych, nie? Tak jak mówię, nie znam się na wirusach, ale wiem, jak się nie zarazić. Do czego jest maseczka? Bo ludzie, o, wykupują te maseczki, nie? I to jest bez sensu, nie? Maseczkę noszą osoby, które są chore, bo akurat ten wirus zaraża się tylko drogą kropelkową, czyli możecie ją wchłonąć przez usta lub przez nos, nie? I nawet nie musisz spotkać się z tą osobą, dlatego że codziennie, zastanówcie się, codziennie jesteście w miejscach, gdzie osoba zarażona może być, może się kiedyś zdarzyć. Dotykasz pinpada na stacji benzynowej, w sklepie, jak odbierasz paczkę w InPoście, to też na tym ekraniku klikasz paluchem. Nie wiadomo, kto klikał w nim wcześniej, nie? Więc środek dezynfekujący do oczyszczania na przykład dłoni powinieneś mieć w samochodzie. Czyli skończyłem, odebrałem pocztę, wyszedłem ze stacji benzynowej, oczywiście tam ta rękawiczka, która jest do nalewania, też polega na tym, ile osób dziennie bierze pistolet i wsadza go do tankowania. Kto dzisiaj tankował i miał założył rękawiczkę, nie? Albo jak tankował gołymi dłońmi, to później przetarł je gdzieś, nie? Albo wracając do domu od razu wszedł do toalety i umył ręce. Nie, wchodzisz do domu, wyciągasz klucze, różne rzeczy, ściągasz buty, ściągasz kurtkę, dotykasz 15 rzeczy po drodze, dopiero, ręce. Idziesz umyć ręce. No to już jest złamanie tej procedury, bo już masz tysiące rzeczy dotkniętych w domu. Tak samo z tym pistoletem.
Wlałeś benzynę do samochodu, odłożyłeś pistolet, otworzyłeś drzwi, wziąłeś portfel, dotknąłeś kierownicy, wszedłeś na sklep, dotknąłeś 15 innych rzeczy, wróciłeś do samochodu, klepnąłeś żonę i jedziemy, nie? A, ręce, dobra, przytrzymaj ręce. No już niestety nie zadziałało, nie? Więc jeśli ktoś myśli o tym, jak zabezpieczyć, to ten sposób zabezpieczenia się działa także przed każdym innym wirusem, czy na przykład przed grypą też, nie? Oczywiście nie trzeba popadać w panikę, żeby to robić zawsze, ale dzisiaj jest jakby jest ten wzmożony, można powiedzieć, taki okres, gdzie powinniśmy o tym myśleć, nie? Czyli tak, kiedy stosujemy maseczkę higieniczną? Wtedy, kiedy ty jesteś chory lub czujesz, że możesz być chory, lub masz kontakt z chorymi na przykład, nie? Czyli jesteś opiekunem albo kimś innym, lub bardzo często też maseczkę zakładasz po to, dlatego że dziennie człowiek bezwiednie, nie myśląc o tym, dotyka ust lub nosa około 90 razy. Czyli dotknąłeś pinpada, a później tak, jedziemy tam, jedziemy tam, nie? Więc maseczka jest takim zabezpieczeniem dla Ciebie, żeby nie przenosić tego z palca do ust, nie? Jeśli będziemy pilnować tych prostych zasad tak naprawdę i w internecie też jest to dokładnie opisane. Ja myślę, że możemy w komentarzach wkleić ten, tak, Panie Łukaszu? Takie zasady na dole w komentarzu wkleimy, jak dokładnie, co robić, czego nie dotykać, żeby nie otwierać. Jak mam możliwość wyjścia? To już jest stare. Ja podziwiam ludzi i sam jestem takim gościem, którzy z publicznej toalety ze stacji benzynowej wychodzą dotykając ją łokciem. To jest super rozwiązanie, nie? Tak naprawdę myślę, że częściej możemy się zarazić bakterią E. coli codziennie bez tego wirusa, który nas gdzieś tam dotyka, niż to właśnie tym wirusem, koronawirusem, nie? Bo przecież tą klamkę na stacji benzynowej publicznej dotykają dziennie tysiące osób. Każdy myje ręce dokładnie. Czy czasem jest tak, że a chuj, zajęte, to idę gdzieś dalej, nie? No nie ma tak, mało jest ludzi takich, którzy tam i później dopiero, nie? Nie musi dotykać tych wszystkich miejsc. Ale przede wszystkim, najważniejsze w tym wszystkim, w tym całym przygotowaniu się, jest myślenie. To, czego ludziom brakuje, czyli nie panikujemy i myślimy, w jaki sposób ja mogę przygotować się i co zrobić tak, żeby być bezpieczniejszy. Nie da się w godzinnym filmiku zrobić, wiecie, instruktażu. W plecaku Bob mam dokładnie to i to, w apteczce tamto, bierzesz dokładnie 428 metrów sznurka, następnie 128 nowych racji, które dostaliśmy na testy, będziemy niedługo jeść, oraz takie środki dezynfekujące. To nie ma znaczenia. Znaczenie ma to, żeby przemyśleć dokładnie i się zastanowić, a przede wszystkim nie panikować. Więc gorący wdech i na spokojnie wieczorem, kiedy będziecie oglądać ten film, zastanówcie się, czy ja i moja rodzina jesteśmy przygotowani na to, że ktoś Wam dzisiaj powie, nie możesz iść tam i tam, albo nie masz już pieniędzy, nie? Przemyśl to i jeszcze raz powtarzam, nie straszymy, nie panikujemy absolutnie. Wszystko ma być na spokojnie, panowie, na zimno i panie też. Pozdrawiam.